Puszczykowo, gmina położona w okolicach Poznania, otoczona malowniczym obszarem Wielkopolskiego Parku Narodowego, jest jedną z niewielu gmin, w której niedawno powstała Ochotnicza Straż Pożarna.
Ochotnicza Straż Pożarna w Puszczykowie powstała zaledwie rok temu, w czerwcu 2011 roku. Była to inicjatywa mieszkańców naszego miasta, którzy uznali konieczność reaktywacji jednostki po ponad 20 latach. Jesteśmy młodą jednostką, a już w chwili obecnej skupiamy 80 członków, a w samym podziale bojowym mamy aż 15 kobiet. Na dzień dzisiejszy specjalizujemy się w usuwaniu skutków anomalii pogodowych oraz w ratownictwie wodnym i przeciwpowodziowym. Szkolimy się także w ratownictwie medycznym. Nasza działalność nie skupia się tylko na samym ratownictwie, zajmujemy się także edukacją dzieci i młodzieży, działalnością sportową i kultywowaniem tradycji.
Aby lepiej informować mieszkańców Puszczykowa o naszych działaniach, wydajemy bezpłatny biuletyn Strażak Puszczykowski, który sami redagujemy. Dla najmłodszych mieszkańców Puszczykowa prowadzimy Akademię Małego Strażaka, a dla nieco starszych Młodzieżową Drużynę Pożarniczą. Niestety nie posiadamy remizy, a co za tym idzie, brakuje nam magazynu, szatni i sanitariatów. Pomimo tych trudności mamy jednak wiele zapału i radzimy sobie w każdy możliwy sposób. W najbliższym czasie chcielibyśmy w czynie społecznym rozpocząć budowę remizy. Moje ubolewanie wzbudza fakt, że jak dotąd nasza działalność społeczna na rzecz mieszkańców miasta Puszczykowa nie znalazła uznania władz miasta. Taka postawa włodarzy miasta znacząco utrudnia realizację naszych celów i zadań, którymi są ratowanie życia, zdrowia i mienia wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Na co dzień pracuję jako fryzjer oraz jestem konsultantką paru firm. Interesuję się sportem i wraz z moją córką należymy do klubu Olimpijczyka w Puszczykowie, na których organizujemy bale z olimpijczykami oraz pikniki, uczestniczymy w wyjazdach na różne dyscypliny sportu i przy okazji zwiedzamy ciekawe miejsca i poznajemy nowych ludzi. Pewnego dnia, a dokładnie rok temu, postanowiłam wstąpić do Ochotniczej Straży Pożarnej w Puszczykowie. Nie ukrywam, że zawsze lubiłam dawkę adrenaliny i dzięki temu udało mi się dostać do podziału bojowego. Nie wiedziałam, czy podołam w różnych akcjach ratowniczych. Dopiero po roku czasu nabrałam pewności siebie i udało mi się zostać dowódcą. Staram się uczestniczyć w każdych zawodach, ćwiczeniach i szkoleniach. Jeśli chodzi o wyjazdy na akcje, to chciałabym brać udział w każdych zgłoszeniach alarmowych, jeśli tylko będę mogła poświęcić na to czas. W przyszłości chciałabym zrobić kurs płetwonurka oraz dalej rozwijać swoje umiejętności strażackie. Niedawno do Ochotniczej Straży Pożarnej w Puszczykowie wstąpiła moja córka i dzięki temu możemy wspólnie spędzać czas i brać udział w akcjach ratowniczych.
Ochotnicza Straż Pożarna pomaga społecznie swoim mieszkańcom.
Znajdujemy się na zarośniętej polance leśnej, która była pustym placem, ale z biegiem lat zarosła i teraz państwo ze Straży, Ochotniczej Straży Pożarnej w Puszczykowie społecznie pomagają nam wyczyścić tę polankę i przygotować pod plac zabaw. Jest to inicjatywa lokalna mieszkańców, którą pilotuje Stowarzyszenie Przyjaciół Puszczykowa. Państwo strażacy zaproponowali nam pomoc, również społecznie, że nam wytną niepotrzebne drzewa.
Mówimy o ochotniczych strażach pożarnych. Generalnie można powiedzieć w ten sposób, że na terenie powiatu poznańskiego jednym z najważniejszych elementów w systemie ratowniczo-gaśniczym są ochotnicze straże pożarne. Są bardzo dobrze wyposażone, jest ich sporo, funkcjonują w systemie ratowniczo-gaśniczym państwa, wspomagają działania i są z reguły zawsze szybsi niż państwowe straże pożarne. I bardzo często określone zdarzenia rozwiązują sami. Są także doskonale wyszkoleni. Wszystkie gminy powiatu poznańskiego, jest ich 17, mają swoje jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Najmłodszą jest Ochotnicza Straż Pożarna w Puszczykowie, naszym mieście parku, bo przecież Puszczykowo jest położone w Wielkopolskim Parku Narodowym. I tak naprawdę można powiedzieć, że brakowało tej jednostki. Jednostka jest złożona z młodych ludzi, z wielu kobiet. Ostatnio startowali w konkursie sikawek i myślę, że będą coraz lepiej wyposażeni, bo to jest jednostka w organizacji i będą tak działali jak wszystkie jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie powiatu poznańskiego.
Z ogromną osobistą satysfakcją i uznaniem dla tych wspaniałych ludzi przyjąłem inicjatywę utworzenia i powołania Ochotniczej Straży Pożarnej w Puszczykowie. Była to ostatnia gmina w powiecie poznańskim, w której do tej pory nie działała organizacja strażacka. Dlatego też bez wątpienia należało im pomóc. Od czerwca Ochotnicza Straż Pożarna jest w systemie ratowniczym Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu. Osobiście uważam, że inicjatywa powołania tej formacji była na pewno potrzebna przede wszystkim dla mieszkańców naszego miasta. Ochotnicza Straż Pożarna, jak każda organizacja społeczna, boryka się z problemem pozyskiwania środków finansowych na swoją działalność. Jednostka na dzień dzisiejszy ma ogromne problemy lokalowe. Brak pomieszczeń oraz samochody stojące pod chmurką. Niestety, jest mi wiadomo, że władze, jak i Rada Miejska dość nieprzychylnym okiem patrzą na tą młodą, rodzącą się, jakże potrzebną organizację. Mam jednak nadzieję, że działania strażaków sprowokują władze do zastanowienia się i przemyślenia swoich dotychczasowych poczynań względem finansowania i pomocy bądź co bądź swojej jednostki. Oby stało się to jak najprędzej.
Ochotnicza Straż Pożarna bierze udział w zawodach, w których uczestniczą inne zastępy straży z Polski i Europy. Tym razem odbyły się zawody sikawek konnych, w których OSP z Puszczykowa wystawiło swoją żeńską drużynę.
Na starcie takich konnych pojawią się kobieca drużyna pożarnicza z miejscowości Dudakowo oraz kobieca drużyna Pożarnicza z Sierakowa Wielkopolskiego. Jeśli idzie o kolejność tegorocznych zawodów, to kobiety w drużynie pożarniczych, a mężczyzn
Dziewiąte europejskie, 12. krajowe zawody sikawek konnych Cichowo 2012 uważam za otwarte. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A drużyny już wystartowały. Pozwól, że ci przerwę, bo to jednak kobiety są na starcie. Puszczykowo na torze drugim i Guzowice na torze pierwszym. Dziewczyny, walczcie, bo podawałam już wyniki cząstkowe. Czy uda się to drużynie z Puszczykowa? Jednak Guzowice! Wielkie brawa dla dziewczyn na torze pierwszym, to one już zakończyły. Jeszcze woda już widać, ale jeszcze, jeszcze, no i ognik strącony. Można przystać.
Dzięki drużynie OSP Nowinki mieliśmy zaszczyt pierwszy raz uczestniczyć w takich zawodach, także jesteśmy bardzo wdzięczni im. Był to nasz pierwszy występ.
Na pewno nie żałujemy tego.
Nie żałujemy, myślę, że w przyszłym roku też wystartujemy i będzie o wiele lepiej.
Dziękujemy naszej ekipie za to, że tak dobrze nas wspaniale dopingowała.
Tak, OSP Puszczykowo, które nas dopingowało, uczestnicy, nasz druh prezes, naczelnik, OSP Nowinki, chłopacy też nas bardzo wspierali. OSP Mosina też członkowie się tutaj udzielali i nas dopingowali. Nasz wspaniały powoźnik od koni też po prostu był wspaniały, dowiózł sikawkę konną tam, gdzie powinien. Także jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim i myślę, że w przyszłym roku też będziemy mieli taką liczną publiczność, którzy będą nas dopingować.
Strażaków nie łączą jedynie relacje zawodowe. Spotykają się na terenie tymczasowo użyczonym przez miasto, na którym odbywają się ogniska oraz spotkania z mieszkańcami Puszczykowa.
Poza organizowaniem szkoleń, wyjazdów na akcje i tym podobnych rzeczy spędzamy czas wolny na naszej działce, która jest jednocześnie naszą remizą. Omawiamy tutaj wszystkie rzeczy związane z akcjami, szkoleniami. Poza tym często organizujemy ogniska dla mieszkańców w celu porozmawiania z nimi, dowiedzenia się o ich problemach, bolączkach i w czym byśmy mogli ewentualnie im pomóc. Dzisiaj jest właśnie taki szczególny dzień, kiedy spotkaliśmy się najpierw na szkoleniach, a później wszystkie jednostki z powiatu poznańskiego, które brały udział w tym szkoleniu, spotkały się u nas na naszej działce po raz pierwszy. Jesteśmy jednostką od roku dopiero i przygotowaliśmy dla nich ognisko, tak żebyśmy się również wszyscy jako OSP mogli poznać ze sobą, razem będziemy współpracować. Dla nas to są nowe doświadczenia, a zarazem duża przyjemność. Poza tymi spotkaniami z ludźmi również pomagamy sobie trochę w tężyźnie fizycznej, czyli mamy raz w tygodniu zajęcia na sali, gramy w siatkówkę, koszykówkę. To jest takie w ramach rozrywki, która ma trochę też nam pomóc. No i bywa, że chodzimy na imprezy, gdzie jesteśmy rozpoznawani jako strażacy z OSP Puszczykowo.
No dla niektórych takie wspomnienie z Turcji. A tu dzisiaj na dobry wieczór i to z dedykacją dla wszystkich strażaków z Puszczykowa.
Okej, bardzo mi się podoba, że powstała w Puszczykowie Straż Pożarna Ochotnicza. Po pierwsze, zapewnia to bezpieczeństwo mieszkańcom. Również działa to w ten sposób, że integruje lokalną społeczność, a poza tym ludzie, którzy działają w tej straży, rozwijają swoje umiejętności, szkolą się i dzięki temu podnoszą bezpieczeństwo całej okolicy. Fajne też jest to, że członkowie Ochotniczej Straży Pożarnej spotykają się w sobotę po południu razem z członkami swoich rodzin na takich ogniskach, gdzie można sobie porozmawiać, odpocząć i miło spędzić sobotni wieczór.
Strażacy nieustannie doskonalą się w swojej pracy poprzez liczne ćwiczenia i szkolenia, m.in. w budowaniu wałów przeciwpowodziowych oraz testowaniu sprzętu wodnego w zakolu Warty.
Prostą metodą, jak samemu się sypie worek, to włożyć wiadro do tego bez dna. To było przetestowane. Widziałem, jak to ludzie robią, którzy sami bronili na przykład swoich domów i przez pół dnia układali worki, wkładali wiadro, stawiali, sypali te wiadro pełne piasku, wyciągali wiadro i mieli worek. Taki worek, według mnie i mojej oceny tego, co wały budowaliśmy, maksymalnie tyle ziemi. Nie więcej. Ten worek nawet jest może i za duży, ale stosowaliśmy też mniejszy, ale jak nasypiecie ten worek pełny, chłopacy mieli tam wymierzone 4 czy 5 łopat, tu jest ziemia mokra, to tym bardziej. Jak założycie folię, to na górę worki jeszcze. Połóżcie te trzy. O. Tak, to jakiś tam kawałek. I mniej więcej to jest taki wałek, który powinien te tam 20-30 cm utrzymać nam wody. To tak naprawdę byśmy musieli tu do końca dojechać, zgadza się, to jeszcze nam zabrakło z 10.